Kuźnia Raciborska podjęła się termomodernizacji aż dziesięciu budynków. Wczoraj zaprezentowano zmodernizowane i wyremontowane budynki Zakładu Gospodarki Komunalnej Mieszkaniowej oraz blok przy ulicy Słowackiego pięć, a to wciąż nie jedyne inwestycje gminy. Kuźnia Raciborska podjęła się łącznie termomodernizacji aż dziesięciu budynków. Kosztowna inwestycja została podzielona na dwa projekty.
To jest projekt, który udało nam się zrealizować dzięki środkom unijnym, które pozyskaliśmy. To jest osiem budynków na raz. Z tych budynków to może trzeba by je było wyliczyć. To jest budynek Z G K M u, który dzisiaj jest jako ostatni oddawany z serii tych ośmiu budynków projektu unijnego, czyli zamykamy ten projekt. To jest przedszkole w Kuźni Raciborskiej numer jeden. To jest O S P w Turzu razem z Przychodnią Zdrowia. To jest Wiejski Ośrodek Kultury razem z przedszkolem w Turzu. To jest budynek w-, przedszkolny znowu w Rudach. <clears throat> To jest budynek Wiejskiego Ośrodka Kultury i O S P w Jankowicach. To jest budynek Wiejskiego Ośrodka Kultury i O S P w Rudzie Kozielskiej. I jako ostatni z tych budynków to jest budynek właśnie tego Z G K M, który tu, a nie, przepraszam, Jagodowej, bo Z G K M już wyliczyłem. Budynek na Jagodowej, który służył pracownikom Z G K M-u, teraz będzie służył nam na okres przejściowy, aż remont tego budynku się skończy.
Drugi z projektów wsparł Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach. W ramach tego projektu udało się zmodernizować dwa bloki przy ulicy Słowackiego pięć oraz Kasztanowej sześć.
To są dwa budynki komunalne, które, pod, które, w których zwyczajnie mieszkają ludzie. Jeden z nich to jest ten naprzeciwko Urzędu Miasta, to jest Słowackiego pięć, znakomicie wyremontowany jeszcze ze współpracy z mieszkańcami, którzy wzięli się za remont swoich lokali w środku, we współpracy z nami, my byliśmy z zewnątrz. <clears throat> A drugi z nich to jest budynek na ulicy Kasztanowej. To jest ten jednoklatkowiec przy przedszkolu. Ten jako pierwszy został stermomodernizowany i podłączony do kotłowni centralnego ogrzewania, a ten drugi, ten Słowackiego pięć, właśnie dzisiaj zostanie w symboliczny sposób oddany do użytkowania, mimo że już tam oczywiście mieszkań-, mieszkańcy mieszkają, bawią się swoimi remontami.
Termomodernizacja aż dziesięciu budynków to ogromne przedsięwzięcie, które wymaga także sporych nakładów finansowych.
Myślę sobie, że dziesięć budynków, gdzie ogólna kwota to jest sześć milionów złotych wydatkowanych na to, na to zadanie. To olbrzymia rzecz, jak na tak małą gminę jak moja.
A finansowanie również cieszy, bo to prawie cztery i pół miliona złotych dostaliśmy z środków zewnętrznych na to. Więc za te środki udało się dziesięć budynków zrobić. Jak Państwo widzą, to nie koniec, bo rozpoczęliśmy remont tego budynku i będą jeszcze kolejne rzeczy na bieżąco podpisywane i rozpoczynane projekty. Ale ten był duży, dwuletni i ten dzisiaj zakończamy. I jeden, i drugi, ponieważ ten pierwszy zakończy budynek Z G K M-u z tych ośmiu dofinansowanych z Unii Europejskiej, a ten drugi budynek ze Słowackiego pięć, komunalny, mieszkaniowy, który kończy projekt mniejszy, ale równie ważny, ponieważ to są mieszkania moich mieszkańców.
A zmiany w kierunku oszczędności i ekologii czyni cały Śląsk, co wyraźnie podkreślali goszczący w Kuźni Raciborskiej senator Ewa Gawęda oraz wiceprezes Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach Adam Lewandowski.
Ja e, pracuję w Komisji Środowiska w Senacie, także te wszystkie e, środowiskowe e, i projekty i aspekty są dla mnie bardzo, bardzo ważne. E, I jeszcze powiem, że niedawno e, zaprosiliśmy tutaj e, kolegów z Komisji Środowiska. Przyjechali do nas na Śląsk senatorowie, e, nie tylko po to, żebyśmy porozmawiali tutaj o tych wszystkich tematach górniczych, które przepracowujemy w Senacie, ale również po to, żeby pokazać im, jak wygląda w tej chwili Śląsk i w jakim kierunku tutaj te wszystkie ekologiczne przemiany następują. Senatorowie byli naprawdę bardzo pozytywnie zaskoczeni wizerunkiem Katowic, wizerunkiem Śląska, bo jakby nie było, Śląsk jest coraz bardziej zielony i piękny. I tutaj rola nas wszystkich, żeby przede wszystkim dbać o te ekologiczne i źródła ciepła i, i wszystkie projekty zmierzające w, w kierunku ochrony środowiska.
Wojewódzki Fundusz w tej chwili realizuje sto siedemdziesiąt projektów w ramach programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko. To jest kwota ponad miliarda sto milionów złotych. Kuźnia Raciborska wystąpiła do nas o dofinansowanie w ramach właśnie tego projektu o kwotę czterysta pięćdziesiąt tysięcy i taką kwotę też otrzymała. Jest to kwota kwalifikowana już do rozliczenia.
Termomodernizacja niesie za sobą sporo korzyści. Zmienia się nie tylko wygląd, ale przede wszystkim zapotrzebowanie na energię. Dzięki podjętym krokom gmina Kuźnia Raciborska nie tylko walczy o czyste powietrze, ale także będzie mogła cieszyć się mniejszymi rachunkami.
Celem termomodernizacji są zwyczajnie oszczędności i komfort oczywiście wszystkich, którzy użytkują te budynki. Mieliśmy z tego tytułu mieć duże oszczędności. To był cel. No, poza tym estetyka oczywiście. Te budynki to był jakiś późny Gomułka, wczesny Gierek, więc na chwilę obecną wyglądają bardzo nowoczesne, dorosły do czasów. Wiele z nich ma fotowoltaikę po, po, poinstalowaną, źródła ciepła z takich ciężkich węglowych Przestarzałych kotłów została zamieniona na gazowe, na peletowe. Tylko jeden z nich dostał ekogroszek, bo tam w tym miejscu nie było możliwości żadnej innej. Więc cała reszta to są nowe warunki, czyli łącznie ze środkami tych budynków zostały wyremontowane. Ludzie wracają zupełnie w inne miejsca pracy.
Każdy rozwój gminy dla dobra tutaj mieszkańców cieszy, dlatego że to poprawia tutaj życie mieszkańców. No i przede wszystkim również budżet, bo jak wiemy, ocieplenie budynku i termomodernizacja, no to wszystko też przekłada się później na oszczędności.
Gmina Kuźnia Raciborska jest jedną z najbardziej aktywnych gmin w zakresie walki ze smogiem. Jako jedna z pierwszych na Śląsku otworzyła punkt doradztwa programu Czyste Powietrze, co także ma zachęcić mieszkańców do podejmowania proekologicznych działań nie tylko dla siebie, ale także dla całej gminnej społeczności.